Cześć, tu vdr, witam Was w nowym odcinku Pancernej Pięści i dzisiaj jedziemy sobie Chi-Ri, to jest typ 5, czyli chi-ri właściwie. Jest to siódmy tier nowego drzewka japońskiego, jest już wymaksowany ten czołg u mnie. Chwilkę mi to zajęło, żeby sobie go ulepszyć na maksa, ale w końcu się to udało. Jeżeli spodziewacie się czegoś lepszego niż szóstka, to nie spodziewajcie się. To jest szósteczka taka tylko, że z magazynkiem, ewentualnie możecie nim jeździć bez magazynka, są dwie opcje, natomiast według mnie ta opcja z magazynkiem jest jednak lepsza, bo to jest coś takiego jak gra w stylu księdza po kolędzie, bym to nazwał, czyli wpadacie gdzieś, bierzecie to, po co przyszliście i uciekacie za chwilę, lecicie w następne miejsce, gdzie znowu bierzecie to, co chcieliście wziąć i uciekacie. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Mamy tutaj typa 58 pierwszego, dość szybko udało mi się go tam dwa razy trafić, ja niestety też zebrałem od niego. Tak więc typ 5, czyli to jest taktyka gry ksiądz po kolędzie. <laughs> Zapamiętajcie sobie. Będę sobie tutaj teraz podjeżdżał i starał się ich w jakiś sposób wyspotować, żeby sobie postrzelać. Jak widzicie, gra na tej górce tutaj też jest całkiem przyjemna, zwłaszcza jeżeli jest się top tierem, to można w ten sposób pograć, natomiast nie radzę tutaj wyjeżdżać na tę górkę, jeżeli przeciwnicy mają jakoś dużo TD-ków, bo można bardzo szybko dla nich stracić głowę. Jeden, dwa strzały i może być po nas. Natomiast jeżeli jesteście top tierami i nie ma jakichś grubszych dział w bitwie, to można w ten sposób podjeżdżać i spróbować coś wyspotować. Mam tutaj oczywiście założoną lornetkę, tak jak na szóstce miałem i na piątce. Dość fajny zestaw na te japońskie czołgi, muszę powiedzieć, bo one są takie trochę snajperskie. Fakt, że te działa czasem potrafią rzucić bułką, ale generalnie są niezłe, dość szybko skupiają i da się tam z nich coś postrzelać. Problem mają trochę z penetracją, bo 155 penetracji, jeżeli trafimy na takiego na przykład T29, to muszę wam powiedzieć, że jest go dość ciężko przebić od przodu. Trzeba celować albo w dolną płytę, która jest bardzo wąska w tych czołgach, albo ewentualnie w karabin maszynowy, który jest po prawej stronie. Nawet lepiej w ten karabin, generalnie tam ten karabin nawet piąte tiery były w stanie przebijać, z tego co pamiętam, jak grałem na piątych tierach, to właśnie tam udaje się wbić w takiego T29, więc warto sobie to przyswoić i zapamiętać. Moja drużyna tutaj mocno atakuje północną flanką, na południowej natomiast została zupełnie zmiażdżona, no i za chwilkę będę musiał się tutaj wracać. Tam nie jestem w stanie kogo wyświetlić, a jest jeszcze panterka, więc spróbujemy trochę uszkodzić tą panterę. Widzicie, nawet nie czekam specjalnie do końca skupienia. Ten czołg magazynek ładuje w 8 sekund, natomiast pomiędzy strzałami jest sekunda odstępu, więc te pestki można wypluć bardzo, bardzo szybko, czyli w 2 sekundy praktycznie. Jeden strzał, sekunda odstępu, drugi strzał, sekunda odstępu, trzeci strzał, czyli mamy łącznie 2 sekundy na wystrzelenie tych pocisków. Przy czym ten czas celowania pomiędzy pociskami jest troszkę dłuższy, więc jeżeli z bliska to robimy, to ok, natomiast z daleka może się zdarzyć, że będziemy musieli trochę dłużej przycelować lub po prostu strzelać bez przycelowania. No i teraz przestawiam się tutaj na naszą zachodnią flankę, bo niestety została ona zupełnie zmiażdżona. Na szczęście Hummel tutaj ucieka, nie został gdzieś tam. Jeżeli coś takiego widzicie, że cała flanka jest odsłonięta, to nie stójcie artą i nie czekajcie na cud albo na to, że ktoś wam pomoże, tylko po prostu uciekajcie tym czołgiem, bo jeżeli nie uciekniecie tą artą, to za chwilkę zostajecie zniszczeni. Mamy sporta wyspotowanego, on mnie na szczęście tutaj nie widzi. Ja już mam trochę kamuflażu zrobione na tej załodze, właściwie sporo kamuflażu mam nawet na tej załodze zrobione. Do tego żaróweczkę oczywiście. No i dlatego on mnie tutaj nie widział. Schowam się gdzieś za załom górki i spróbuję postrzelać do tych czołgów. Są trzy czołgi z dość grubymi działami, więc nie chciałbym specjalnie od nich tutaj zebrać. Mam nadzieję, że będą wyjeżdżać jakoś pojedynczo i będę ich w stanie dzięki temu wykończyć. KW Sport jest dla mnie ten już na jeden magazynek, IS jest na dwa magazynki, na trzy właściwie magazynki, ale udało mi się go tam gdzieś na przejeździe trafić. Strzelimy sobie do tego ISA raz, drugi, zostało mu 20 HP, no ale mam nadzieję, że uda mi się przeładować i go tutaj dokończyć, jeżeli jeszcze popełnię jakiś błąd. W tym momencie to jest najważniejsze, żeby ogarnąć tą flankę, bo jeżeli tego nie zrobimy, to po prostu zostaniemy zniszczeni i zajmą nam bazę. Zostaliśmy z E25. E25 na górce mi tutaj pomaga. Jeszcze strzał od artylerii zebrałem, ale nie używam zestawu naprawczego, bo nie ma większego sensu. Byłem schowany, nikt mnie nie mógł trafić. Artyleria musi sobie przeładować, więc ja za ten czas sobie spokojnie zdążę naprawić tą gąskę. No i czekam na to, co tutaj na mnie wyjedzie, kto mnie tutaj zaatakuje i w jaki sposób. Widzicie, jestem schowany za załomem terenu. Te czołgi mają całkiem niezłe opuszczenie działa, więc dzięki temu można sobie strzelać z nad takich górek i się spokojnie schować. Typa 58 wykończyło E25, a ja sobie wjadę w te drzewa tutaj i spróbuję sobie z tych drzew poświecić trochę, żeby mieć jakąś tam osłonę. Pamiętajcie, że od iluś tam patrzy, już nie pamiętam od którego dokładnie, drzewa i drzewa przewrócone również dają osłonę, czyli jeżeli przewrócicie nawet drzewo i schowacie się za nim, to dostaniecie osłonę. Zresztą spróbuję to nawet sprawdzić sobie w mechanice WOTA, w odcinku z mechaniką WOTA. Zobaczymy, przewrócimy drzewo i zobaczymy, czy daje taką samą osłonę jak krzak, bo to jest dość ciekawe, myślę. Teraz mi to do głowy przyszło, że można by to sprawdzić, więc chyba w najbliższym odcinku po prostu zobaczę, czy rzeczywiście działa to tak, jak tutaj twórcy nam starają się to przedstawić. W międzyczasie KW1S został spacyfikowany i możemy sobie teraz tutaj troszkę odpuścić, bo ten IS, nie wiem, czy czytaliście wypowiedzi tutaj na czacie, ale był wyjątkowo głupi.
Nie ukrywajmy tego. T29, jestem pewny, że jedzie po prostu tędy, atakuje tego E25. Widziałem po prostu, że przejeżdżał tędy, więc nie sądzę, żeby zatrzymał się w środku pola, tylko po prostu będzie jechał i starał się zaatakować tego naszego E25. Tutaj niestety to, co mówiłem, jeżeli nawet pod takim kątem się ustawi, to nie zawsze uda się go przebić i trzeba o tym pamiętać. T29 jest dość twardy, ma dość grube gąsienice i naprawdę trzeba nieźle przycelować, żeby mu zadać obrażenia. Dwa ostatnie strzały na szczęście weszły. Arta oczywiście dalej sobie na mnie poluje. Tutaj wydaje mi się, że mam celownik na głowie i dlatego do mnie cały czas wali. No ale w porządku. W tym momencie chciałem zająć się Isem. Poprosiłem tutaj Artę, wyjawiłem jej sekret, że Is nie jest najmądrzejszym graczem i że powinniśmy go najpierw skasować, żeby mieć tutaj całą flankę zabezpieczoną. Wjechałem sobie do krzaczora i z powrotem będę próbował sobie tutaj poświecić coś, zobaczyć, czy ten Is się tutaj pojawi. Dlatego wchodzę generalnie do celownika snajperskiego. O tym nigdy nie mówiłem, więc może warto powiedzieć, jeżeli podjeżdżacie pod takie krzaki i staniecie, już wam się włączy lornetka i wszystko, to wejdźcie na chwilę do celownika snajperskiego i zobaczcie, czy żaden inny krzak wam nie zasłania tutaj widoku gdzieś, bo to jest dosyć ważne. Zresztą z tego co pamiętam, tutaj za chwilkę to będzie widać, może nie za chwilkę, ale niedługo będzie to widać na górce, więc wtedy postaram się wam powiedzieć, o co dokładnie mi chodzi, ale już napomnę, że chodzi o to, żeby żaden krzak nie zasłaniał wam jakoś znacząco widoku, bo wiadomo, że wtedy nie będziecie w stanie wyświetlić tego, co się dzieje za tym krzakiem. No i czekamy sobie, mamy 7 minut, tutaj możemy sobie spokojnie, spokojnie chwilkę postać i zobaczyć to, co oni spróbują zrobić. Nie ma czasu, żebyśmy się śpieszyli. Nie chcę tutaj wyjechać przede wszystkim pod działo tego ISA jedynki, bo jeżeli ma 122, to może mnie trafić za 450 nawet, czy prawie 500 i zostanie mi tego HP na oparach, wtedy artyleria, jeden fartowny strzał i właściwie mnie nie ma. Dlatego wolę tutaj postać spokojnie. Mamy naprawdę sporo czasu i nie musimy się śpieszyć, przede wszystkim nie ma sensu, żebyśmy ryzykowali tutaj HP. E25 stoi na górce. Mam nadzieję, że będzie świecić jednocześnie ten teren. Ten Chinu stoi sobie na tamtej górce, natomiast KW3 atakuje, w końcu wyjechał z bazy, no i problemem jest to, że ma przede wszystkim pełne HP, czyli 1400 HP, no i jeszcze wykończył naszego Chinu. Nie wiem zupełnie, co on tam robił i na co liczył, no ale w tym momencie może się zastanowić nad tym w swoim garażu, a ja jadę zaświecić tego KW3 i niech zostanie, skoro on tam sobie stoi, to niech sobie stoi, niech się zdrzemnie, niech sobie utnie małą drzemeczkę, natomiast ja jadę po KW3, bo to jest najważniejsze.
Poprosiłem Artę, żeby skupiła się tutaj na tym KW3 i mi pomogła z nim. Ja będę starał się go spotować i ewentualnie zadać mu jakieś obrażenia, jeżeli będę w stanie to zrobić. Tak jest, widzicie, udało mi się. Strzeliłem tylko drugi raz, trzeci raz i szybko chowam się na dół, żeby tutaj nie strzelił mnie, żebym nie zebrał głupiego strzału. Arta na szczęście je trafiła, zresztą ta Arta <laughs> jakoś słabo celuje, bo oprócz tego jednego trafienia tutaj już próbowała ze 3 albo 4 razy do mnie strzelić. Tego sporta nie widzę, nie przejeżdżam na drugą stronę, bo jeżeli przejadę na drugą stronę, nie będę się miał gdzie schować zupełnie i wtedy dostanę od niego na pewno strzał, natomiast dopóki pozostaję po tej stronie górki, to teoretycznie mam przewagę nad nim. Właściwie no, nie tylko teoretycznie, praktycznie też, bo mogę się wychylić, strzelić, jeżeli widzę, że do mnie celuje, to nie muszę wyjeżdżać, tak jak teraz. Strzeliłem raz, wiem już, że we mnie celuje, że spojrzał w moją stronę, więc nie wyjeżdżam do drugiej, żeby głupio nie zebrać, tylko cofnąłem się, przeładowuję sobie magazynek te 8 sekund. On w tym czasie zniknął, mogę sobie znowu wyjechać, znowu zobaczyć, czy uda mi się go trafić. Udało mi się go trafić, ale nie udało mi się go przebić, więc znowu się cofam i staram się go podpuścić, żeby wyjechał na górkę. Jeżeli wyjedzie na górkę, to postaram się zdjąć mu gąsienicę. No tutaj bardzo, bardzo głupie zachowanie tego E25. To było zupełnie, zupełnie bez sensu. Mógł stać na górce, strzelać do tego sporta, natomiast on wyjechał i zebrał głupie obrażenia. Tutaj próbowałem go przebić, no zupełnie, zupełnie w wieży się nie da tego KW trzeba przebić tym czołgiem, jest za mało penetracji. No i jest to, na co liczyłem, czyli żeby wyjechał na górę, żebym był w stanie do niego strzelać w dolną płytę. Niestety on mnie tutaj dość poważnie trafił. No i wracamy sobie na górkę. Pomimo tego, że zebrałem tutaj niezłe obrażenia, to jednak dostał on dość fajnie i dzięki temu go wykończyłem. Górkę muszę tego Isa przede wszystkim znaleźć, bo tutaj nie wiem, gdzie on się znajduje. Nie wiem, czy się ruszył od tamtej pory, kiedy był wyspotowany, to było ładnych parę minut temu, więc tam było 7 minut chyba do końca, więc to było 3,5 minuty temu. Muszę zobaczyć, gdzie ten Is się znajduje. Zostaliśmy 2 na 2, przy czym on ma więcej HP, bo ma 700 HP aż ten Is. Ja jestem dla niego na muśnięcie dosłownie. Ewentualnie możemy tutaj Arta skasować. Ja też mam Arta do pomocy, ale oczywiście no, nasza Arta, moja Arta musiałaby trafić go centralnie, żeby zebrać mu jakieś duże obrażenia. I zobaczcie, teraz wjeżdżam do krzaków i to jest to, o czym mówiłem na dole, stojąc w krzakach, żeby zawsze sprawdzić, czy coś na mnie zasłania i właśnie się zorientowałem, że zasłania mi tutaj, te drzewa mi zasłaniają bardzo, bardzo dużo, więc będę musiał tą miejscówkę sobie zmienić po prostu. To nie jest najlepsza miejscówka, bo tamten kierunek mam zupełnie zasłonięty przez te drzewa przede mną.
Tutaj będę krążył po tej górce i starał się jakoś wyświecić tego ISA, ponieważ mam tutaj zrobiony kamuflaż na tej załodze, to myślę, że powinienem go wcześniej wyświetlić i jest tutaj ten IS. Okazało się, że nie czekał tam w rogu mapy, tylko pojechał po prostu po moją artylerię w tamtą stronę. Myślę, że nie wiedział dokładnie, gdzie ja się znajduję, po prostu pojechał przed siebie. No niestety ta arta została skasowana, więc jadę jak najszybciej tutaj do brzegu górki, żeby jeszcze mu zadać jakieś obrażenia, ponieważ wiem, gdzie jest, no to chciałbym na niego strzelić chociaż te 3 razy i zabrać mu trochę obrażeń za darmo, po to, żeby później, jeżeli uda mi się go gdzieś dogonić albo złapać, to żebym mógł go wykończyć na jednym magazynku. Podjadę sobie tutaj między tymi drzewami do któregoś krzaka i poczekam, aż włączy mi się lornetka. To właśnie daje lornetka taką przewagę. Mogę do niego postrzelać. Jeden strzał, drugi i trzeci. Dwa weszły, więc jest całkiem nieźle. Szkoda, że ten trzeci nie trafił, no ale zostało mu 300 HP, czyli jest dla mnie do skasowania na 3 strzały i o to właśnie mi chodziło. Lepiej oczywiście, gdyby był do skasowania na 2 strzały, no ale nie wymagajmy za dużo. Półtorej minuty do końca, no i w tej chwili już wszystko zależy od tego, jaki tutaj wystrzelam, nie będę mógł skapować. Na szczęście ta artyleria, jak widzicie, przyjechała tutaj do mnie, była mnie w stanie wyspotować, więc muszę szybko się wycofywać i schować, żeby ten IS mnie tam gdzieś nie zobaczył i nie trafił. Natomiast bardzo dobre było dla mnie to, że ta arta przyjechała i nie kampiła do końca na swoim kapie, no bo wtedy bym pewnie nie zdążył jej po prostu wykończyć. Minuta 10 do końca. Wiem, że IS jest gdzieś przede mną mniej więcej, więc podjadę na tą górkę, która jest tutaj na środku. Spróbuję go wyspotować i spróbuję go po prostu wystrzelać. Wiem, że ma 300 HP, mogę go zdjąć na magazynek, więc dlatego warto zaryzykować, myślę. Oczywiście, jeżeli bym ją tutaj zniszczył, no to przegram tą grę i to jest takie ryzyko, które myślę warto podjąć, żeby jednak tą grę ugrać. Najważniejsze, żeby go wyświecić i zobaczyć, gdzie dokładnie się znajduje. Wjeżdżam sobie na szczyt, jest ten IS. Udało mi się wyjechać raz, strzelić do niego i szybko schować. Na szczęście nie zdążył mi oddać we mnie strzału, więc już jest 1-0 dla mnie, tylko dwa strzały teraz potrzebuję, żeby go wykończyć. Przeładowuję sobie magazynek na pełne i będę go objeżdżał z lewej strony. Zobaczcie, najchętniej bym go chciał wyciągnąć na górę, tak jak wyciągnąłem do KW3, żebym mógł strzelić, zanim on będzie mógł obniżyć tak lufę, żeby zadać mi obrażenia, więc dlatego cofam się cały czas. Tutaj wyjeżdżam, tutaj też jest taki próg, na który on może wyjechać, więc pomalutku, pomalutku, ale udało mi się tutaj jego znaleźć, jego wystający włas dowódcy, strzeliłem w niego, no i tych sekund zostało chyba 3 albo 4 przed jego śmiercią, więc całkiem nieźle to wyszło i właściwie na styk. 3100 obrażeń, Odznaka mistrzowska, as pancerny również. I to były dwie bitwy po sobie. Jedna była na Dicker Maxie i potem za chwilkę zagrałem tą bitwę, więc fajnie się złożyło, że udało mi się te dwa asy pancerne wbić i jestem z tego zadowolony. Bitwa całkiem fajna. Jest to chyba najlepsza bitwa, znaczy na pewno najlepsza bitwa na tej siódemce, ale generalnie jest to w ogóle najlepsza bitwa dla mnie na wszystkich tych Japończykach do tej pory. Aż tak dobrej bitwy jeszcze nie miałem, bo uważam, że tymi czołgami raczej się nie da w ten sposób wygrywać bitew, bo mają troszkę za mało HP. Tutaj było też dużo zbiegów okoliczności niezłych. Bardzo dobrze, że ta arta przyjechała, bo gdyby nie ta arta, to po prostu by mi czasu nie starczyło na to, żeby wykończyć obu tych przeciwników, którzy zostali. Dobra, tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do następnych. Trzymajcie się, cześć!